Horoskop dla osób spod znaku Lwa na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Kochani, jest to czytanie ogólne, więc nie każdy, z każdym z Was będzie ono rezonowało. Weźcie tylko to, co jest najbliższe Wam. Resztę po prostu odrzućcie. Nie da się zrobić takiego czytania dla wszystkich. Jeżeli mielibyście ochotę na takie prywatne czytanie, prywatny horoskop, przejdźcie na moją stronę internetową. Tam jest możliwość właśnie zamówienia takiego indywidualnego czytania, indywidualnego horoskopu dla siebie. A ten rok dla Was, kochane lwy, wchodzicie w ten rok z takim pewnikiem, spokojem, z planem, ale, ale przy tym wszystkim karty mi trochę pokazują, że próbujecie zaczarować sytuację. Dobrze by było zrobić konkretny plan, biznesplan, a nie na zasadzie tylko, że chciałabym czy chciałbym. A propos biznesplanów, sfery zawodowej dla Was na ten rok. Bardzo ładnie to wygląda. Szczęśliwa gwiazda tutaj mi się dla Was pojawia. A co to oznacza? To oznacza, że niezależnie od sytuacji i tak spadniecie na cztery łapy. Karta, która także niesie informację, możliwość pieniędzy z różnych źródeł. Jeżeli będziecie mieli ochotę na zmianę pracy, jak najbardziej to się powiedzie. Osoby, które męczą się w pracy, ten rok, powiem tak, jeżeli sami nie podejmiecie decyzji, no to los za Was podejmie, więc trzeba będzie znaleźć coś nowego. I tutaj ja bym powiedziała, że gdzieś koło czerwca nowe się pojawia. Możliwość nowej pracy, ale także i decyzji wyjazdów, pracy gdzieś dalej, pracy za granicą. Niektórzy z Was także będą tutaj awans zawodowy, także podniesienie kwalifikacji, lepsze stanowisko, więc ta szczęśliwa gwiazda daje Wam naprawdę szereg możliwości i każdy z Was wedle zapotrzebowania ma szansę wybrać coś za, dla siebie. Ważne jest, żeby mieć konkretny cel, wiedzieć, czego się chce, a wtedy świat po prostu będzie Wam pomagał. Jeżeli chodzi o same finanse, nie jest to dobry rok na zaciąganie jakichś większych zobowiązań, kredytów. Karty pokazują, że dobrze jest dysponować tym, co się ma, jakby większe inwestycje, kupno domu, budowa domu. Przyszły rok będzie dużo korzystniejszy dla Was, więc tutaj do zastanowienia się.
Sprawy uczuciowe, sfera uczuciowa. Bardzo silne tu karty mi się pokazują dotyczące legalizacji związków. Więc niektórzy z Was ten rok uważam, że będą wspominać jako bardzo, bardzo korzystnie. Jest możliwość wejścia właśnie w taki poważny związek, jest możliwość zalegalizowania związku. To dla osób, które są już w parach. Natomiast osoby, które poszukują tak zwanej tej drugiej połówki, tutaj karty mi pokazują, że miesiące jesienne to będzie ten czas, kiedy na waszej drodze powinna, powinna stanąć taka osoba, z, z którą wejdziecie w relację. Czy to będzie na dłużej? W tym momencie trudno tak naprawdę wyrokować, tutaj indywidualnie trzeba by było się temu przyjrzeć, ale generalnie osoba bardzo korzystnie wygląda tutaj w kartach. Jeżeli chodzi o Waszą rodzinę, dom, nie widzę tutaj zagrożeń, ale mogą się pojawić sprawy dotyczące majątkowe, podziałów majątków, przepisywania, tego typu historie i może to wywoływać nie do końca miłą atmosferę w samym, w samej rodzinie. Wasze otoczenie, znajomości, to tak jakbyście wychodzili trochę ze sfery komfortu i otwierali się na nowe, więc nowe osoby będą się pojawiać, jeżeli wy wpuścicie ich po prostu do swojego życia. Ten rok dla Was ma szansę zakończyć się, ja bym powiedziała, realizacją planów, jakie, czy założeń, jakie postanowiliście sobie na, na początku roku. Takie poczucie, że wszystko się spina, wszystko jest na swoim miejscu, ale także z ciekawością, co będzie dalej i z pomysłem na dalej. Więc generalnie rok dla większości z Was powinien należeć jak najbardziej do takiego udanego roku, bardzo pracowitego. I cóż jeszcze mogłabym tutaj dodać z takich... Um, mhm, najlepsze miesiące, najkorzystniejsze miesiące dla Was to jest czerwiec i lipiec. Tutaj dużo, dużo pozytywnych sytuacji będzie się działo. Natomiast najtrudniejszy miesiąc to będzie miesiąc marzec, więc tutaj energetycznie, więc tutaj nie, lepiej nie planować jakichś poważnych rzeczy właśnie na ten miesiąc. Moi kochani, z mojej strony to wszystko. Ja życzę Wam, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty przyniósł Wam spełnienie Waszych marzeń, żeby wszystko poukładało się jak najlepiej dla Was. Dużo dobrego Wam życzę. Pozdrawiam.